Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj cztery, pięć, zobaczymy ile się zmieści, sposobów jak podnieść pozycjonowanie Waszych aukcji. Czołówka, lecimy. Cześć, ja się nazywam Jakub Wyrębski, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w tym odcinku pięć naprawdę sprawdzonych, cztery, może cztery, może pięć, zobaczymy. Naprawdę sprawdzonych metod na to, jak podnieść pozycję Waszej aukcji względem Waszej konkurencji. Jak wiecie, w Allegro jest wiele parametrów, które są istotne, żeby Wasza aukcja była wysoko. Kiedyś Wam zrobiłem cały duży odcinek, jak działa algorytm potrafności, a teraz takie skróty, jak to wykorzystać. Teraz jeszcze jedna rzecz, tak dla uczciwości mojej własnej. Musicie wiedzieć, że inspiracją do tego odcinka jest odcinek z kanału V-Sprint, gdzie oni po prostu wzięli i to spieli w, w jedną całość. To wszystko, co ja Wam gdzieś w czterdziestu paru minutach opowiadałem kiedyś w jakimś odcinku. Oni to fajnie skrótowo spieli i ja postanowiłem zrobić to podobnie. Tym bardziej, że mój odcinek został nagrany dwa lata temu, ich rok temu, więc może czas to yy, przybliżyć jeszcze raz. Yy, ale dla uczciwości pamiętajcie, kanał V-Sprint. Yy, tam też znajdziecie prawdopodobnie te same informacje, tylko opatrzone trochę innym komentarzem. Więc yy, lecimy. Algorytm potrafności mm, musi dostać, zostać nakarmiony przez nas informacjami, żeby wasza aukcja była wysoko. I teraz skąd ma wziąć te informacje? Ano, żeby miał te informacje, to wy musicie je dostarczyć. Tak? Czyli wystawiając jakąś ofertę, musicie w ramach tej oferty uzupełnić wszystkie, naprawdę wszystkie parametry, jakie znajdziecie. Nieważne, obowiązkowe, nieobowiązkowe, wszystkie musicie mieć uzupełnione. Im więcej parametrów uzupełnicie, tym algorytm wyżej pokaże Waszą ofertę. Tak jak Wam mówiłem kiedyś już w jakichś odcinkach, zrobiliśmy taki eksperyment, naprawdę, bo testowaliśmy sobie te, te informacje, które Allegro w pewnym momencie upubliczniło, jak działa algorytm potrafności i, yy, i faktycznie tak było. Wystawiamy dwie takie same rzeczy z tą samą ceną, yy, w jednej uzupełniamy parametry obowiązkowe, w drugiej parametry obowiązkowe i wszystkie pozostałe, jakie tylko tam znaleźliśmy, i ta aukcja ze wszystkimi parametrami pozycjonuje się dużo wyżej. Więc pierwszy bardzo prosty sposób. Sprawdźcie, czy w Waszych aukcjach są uzupełnione wszystkie parametry i pamiętajcie, wystawiając aukcję, żeby były uzupełnione wszystkie. Wszystkie, jakie znajdziecie. Jeżeli Allegro poda jakiś komunikat, wprowadziliśmy nowe parametry obowiązkowe, no to wiadomo, że musicie je uzupełnić w swoich ofertach, a nawet jeżeli tylko macie informację, że wprowadzone zostały jakieś inne parametry dodatkowe do ofert, to siadacie, przeklikujecie przez swoje oferty i próbujecie to poprawić. Tak, bo taka oferta będzie się dużo lepiej pozycjonować. To jest numer jeden.
Numer dwa. To jest, mam tu gdzieś zapisane sobie na karteczce, żebym się nie e, pogubił, słowa kluczowe. Tak? I tutaj znowu rzecz, o której już Wam mówiłem w iluś filmach, ale musicie o niej pamiętać. Tak? Słowa kluczowe wrzucamy w tytuł i tam się muszą znaleźć te słowa, na które chcecie, żeby klient znalazł wasz produkt, bo jak tam się to nie znajdzie, to klient nie znajdzie tego produktu na pewno. To jest pierwsza rzecz. Opis to jest druga rzecz. Tak? I tam też musicie to zrobić. Nie wiem, jak zadziała na algorytm powielenie słów kluczowych w opisie. Robiliśmy takie testy, nie mieliśmy jednoznacznych wyników. Tak, nie, nie wyszło nam, że tak, trzy razy podane ta sama fraza w opisie powoduje, że jest dużo lepiej niż jeden raz albo dwa razy. Jeszcze jak się bawiliśmy tym całym algorytmem Allegro i go testowaliśmy, nie mieliśmy jednoznacznych wyników, ale mieliśmy wyniki, że jak tych fraz, które chcieliśmy, nie było w opisie, to te aukcje się nie odnajdywały. A pamiętajcie, że Allegro w tej chwili dość dużo wyników wyszukiwania oprócz tej wyszukiwarki tutaj u góry, o teraz widzicie ekran mój i oprócz tego, co tu się dzieje u góry, oddaje również w goglach. Czyli jeżeli macie dobrze skomponowane frazy, to ludzie wpisując coś w Google, na przykład tutaj sobie wpiszemy frazę Livolo, tak? I tutaj też znajdziecie przecież aukcję Allegro za chwilę. Tak? I one tu będą. I ważne jest, żeby tu akurat pokazała się cała kategoria, ale często w tych wynikach pokazują się wręcz konkretne aukcje od Allegro. Postarajcie się tam być. To jest ważne, tak? Żebyście konkretne aukcje też się tu pokazywały. Do tego potrzebne są słowa kluczowe. Livolo jest marką, więc ja wpisałem sobie dość ogólne słowo kluczowe. Allegro wyrzuciło wszystkie oferty z tą marką, tak? Ale w momencie, kiedy byśmy wpisali jakiś tam, nie wiem, szklany włącznik dotykowy, a zróbmy sobie taki eksperyment i sprawdźmy. Szklany włącznik dotykowy. I zobaczmy, jaki wynik wyrzuci nam Allegro. Allegro. Mm. Listing. Szklany włącznik dotykowy. Pytanie, czy pokaże nam tu, jest jakaś strona czyjaś, strona, strona, szklane włączniki. Zobaczcie, ile jest stron, które tutaj yy, działają. Pokazuję gdzieś tam naszą firmę też, ale stron też pokazuje dużo. Ja bym chciał, żeby pokazał konkretną aukcję w Allegro. No więc ta fraza nie zmusiła yy, Allegro do pokazania konkretnej aukcji, ale znowu pokazała jakiś konkretny listing. Zobaczcie, który się cały yy, jest związany z tematem i warto tu być. A żeby tu być z kolei, to wasza aukcja musi się dobrze pozycjonować na frazę szklany włącznik dotykowy, tak? Nasze aukcje mają się dobrze pozycjonować na frazę Livolo, to jest dla nas <laughs> najważniejsze, bo my nie chcemy konkurować z włącznikami za dwadzieścia złotych, no bo nie oszukujmy się, w tej konkurencji nie mamy żadnych szans, to nie jest nasz klient, tak? Włącznik za dwadzieścia złotych to jest inny klient.
Więc tutaj nie musimy być obecni, aczkolwiek jakbyśmy byli, też by nie było źle, ale nas tu nie ma. Dobra, czyli oferta. Tworzycie ofertę, bierzemy sobie jakąkolwiek ofertę. Tak, pamiętajcie, zobaczcie. Pojedynczy szklany dotykowy, włącznik szklany dotykowy. Macie jak byk to, co wpisaliśmy w goglach, tak? Zna, ktoś znalazł. Znowu pojedynczy włącznik dotykowy szklany, znowu to jest. Yy, czy jeszcze ktoś gdzieś tutaj dopisał to? Hmm. No tu jest włącznik, na pewno gdzieś jeszcze tutaj jest jakaś fraza szklany. O, proszę bardzo. Yy. No tu trochę ktoś pojechał i to na grubo, yy, bo opis nie dotyczy kompletnie włącznika, ale nieważne, to jakby nie, nie, nie o to chodzi. Ktoś zrobił kopiuj wklej z innej aukcji. Yy, dobra, generalnie zmierzamy do tego, że wszędzie gdzie się da, pakujecie te frazy, na które chcecie, żeby znajdował się wasz produkt. I wtedy on się będzie znajdował. Tak, pamiętajcie, że o ile tytułu już chyba po sprzedaży nie możecie zmienić, o tyle yy, opis możecie edytować, tak? Więc teraz sobie sprawdźcie swoje aukcje i zobaczcie, czy te wszystkie tytuły i opisy są zgodne z tym, co byście chcieli, żeby w jaki sposób klient tego będzie szukał, tak? Macie też planer kampanii Allegro Ads i tam możecie też znajdować sobie te najpopularniejsze frazy, ale to nie w tym odcinku, jak będziemy mieli odcinek z ekspertem od Ads, a to już najprawdopodobniej za tydzień, to wtedy przejdziemy do tego planera. Na dzisiaj chcę Wam tylko powiedzieć, że to jest bardzo ważne, tak? Więc to jest drugi, nie chcę nazwać tego trikiem, drugi sposób na to, jak sobie te aukcje podbić wyżej. W tym wypadku nie generalnie w całym listingu, tylko w wynikach wyszukiwania na Wasze konkretne zapytanie, tak? Jeżeli robicie opis, to wpiszcie w ten opis różne słowa kluczowe, bo różne zapytania będzie miał klient na temat tego produktu, tak? Nie wiem, jakie tu Wam przykłady powiedzieć. Dla jednego to będzie jedzenie dla kota, dla innego kocie żarcie, tak? W cudzysłowie. No, to, to kwestia yy, zrobienia tego. Następny patent. Yy, powiem tak. Tam koledzy na tym V-Sprincie poddali jako kolejny sposób yy, ocenę, żeby dbać o to, jakie oceny Wam wystawiają klienci. I o ile ja się tu bardzo zgadzam z tym, że pozytywne, negatywne, wiadomo, negatywne za wszelką cenę staramy się odpychać w kąt, o tyle jeżeli chodzi o pozytywne, to mogę Wam powiedzieć, że przy dużej sprzedaży, dużej ilości komentarzy, czy ktoś Wam da w tej chwili tam te dziesięć gwiazdek, czy dziewięć gwiazdek, bo to w tej chwili na, na, na tym pułapie <laughs> funkcjonujemy w Allegro, nie będzie miało dla Waszego pozycjonowania gigantycznego wpływu. Oczywiście zawsze jest mieć lepiej wszystkie komentarze z dziesięcioma gwiazdkami, ale przy dużej ilości komentarzy to naprawdę w tej chwili się gdzieś tam chowa. Ten y, współczynnik punktów dla konta za y, komentarze z tymi najwyższymi ocenami, żeby wszędzie było pięć zero, już nie jest tak istotny, jak był kiedyś, tak? Allegro sobie wreszcie po dwudziestu latach zdało sprawę, że nie wszyscy oceniający oceniają to w stu procentach obiektywnie. Ale gdybyście chcieli to poprawić, to faktycznie wysłać wiadomość do klienta, który dał Wam komentarz z mniejszą ilością gwiazdek, niż Wy uważacie, że powinien dać. Ładnie klienta poprosić. Słuchaj stary, może ten komentarz to jednak by się dało usunąć. Tak, nie będę Wam to pokazywał, jak napisać coś takiego, bo każdy się językiem polskim w miarę sprawnie posługuje i, i nie ma to po prostu sensu. Ale generalnie jako jeden ze sposobów jest również dbanie o opinię klientów. Przy czym dla mnie zdecydowanie ważniejsze jest dbanie o to, co nazywamy jakością sprzedaży, tak? Czyli yy, Allegro Was tutaj gdzieś ocenia, yy, to zdaje się jest tutaj. Wchodzimy sobie w sprzedaż, yy, tu, tak? I tu macie to. To jest ważne, tak? Jakość sprzedaży, żeby ona była jak najwyższa. Na nią się składa bardzo wiele y, czynników i to jest bardzo ważne, bo dopiero ten parametr, ta ilość punktów tutaj, a jak wiecie, te punkty wynikają w tej chwili z kilkunastu różnych kategorii. Jak chcecie, to możemy zrobić o tym odcinek, jak w każdej z tych kategorii być jak najlepszym. Jeżeli chcecie, to tam komentarz, zrób odcinek o kategorii, o jakości sprzedaży. <clears throat> I to jest moim zdaniem dużo istotniejsze, ale pamiętajcie, że komentarze też są zawsze istotne. Bardziej istotne są nawet, przynajmniej z, ja, jeżeli korzystam z Allegro, to mówię, to ja patrzę na pozytywne, negatywne, odpalam sobie negatywne u danego sprzedawcy i sprawdzam, za co były te negatywne, bo to jest dość istotne. Tak? Jeżeli człowiek widział ileś dziesiątek, setek komentarzy w życiu, to wie, który negatywny komentarz jest po prostu taką w cudzysłowie złośliwością albo zawiedzionymi nadziejami, a który komentarz jest faktycznie negatywny i sprzedawca dał ciało, tak? To, to widać. Więc tutaj to wyrzucamy. I jeszcze jeden sposób. Aukcje, wznawianie aukcji. Teraz, bo oni to słusznie tam podnieśli na tym V-Sprincie, bo to faktycznie ma rację bytu. Ja nie wiem, czy Wam kiedykolwiek o tym mówiłem nawet, więc, więc warto, warto to wykorzystać. Wchodzimy sobie w Allegro Analytics, sprawdzamy. Sprzedaż według godzin i dni tygodnia. Macie taki raporcik tutaj.
Ja sobie ten raport ustawiłem na dane za ostatni rok. Chodziło mi o to, żeby to były obiektywne dane z ostatniego roku. Tak, wtedy te dane są maksymalnie uśrednione, tak? Bo jeżeli weźmiecie dane z miesiąca, one wcale nie muszą być prawdziwe. Każdy miesiąc rządzi się troszkę innymi prawami. Ale co ciekawe, tak samo jak kolegom, mogę chyba tak nazwać, z V-Sprinta, wyszło, że najlepszym dzień, dniem na sprzedaż jest poniedziałek. I tutaj trzeba to wziąć pod uwagę. Ta inform- to zapamiętajcie. Sprawdźcie sobie u siebie, jaki jest wasz najlepszy dzień sprzedażowy, ale akurat i na tamtym filmie, i tutaj wychodzi, jak widzicie, że najlepszym dniem na sprzedaż jest poniedziałek. Pierwsza dana do zapamiętania. Druga dana do zapamiętania. Najlepsze godziny sprzedażowe. jedenasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga. To zapewne widzicie w godzinach, kiedy wchodzą zamówienia. Tak? Że to są najlepsze godziny. No i tutaj to już jest jakby według dni. Te dwa wykresy nam wystarczą. Te dwa wykresy musicie widzieć. I teraz, jeżeli widzicie te dwa wykresy, co możecie z nimi zrobić? Możecie zrobić dwie sztuczki. Pierwsza sztuczka jest taka, że jeżeli macie jakieś aukcje, które nic nie sprzedają i tam nie ma żadnej historii sprzedaży, więc te aukcje są z góry skazane na to, że gdzieś tam na samym dole sobie leżą, to właśnie ten dzień i ta godzina to jest najlepszy moment. Ta, a w zasadzie ta, bo tu macie trzy godziny, tak? Czyli ta godzina dwudziesta. Czyli co robicie? O dziewiętnastej wchodzicie na swoje Allegro, tamte aukcje zamykacie, wchodzicie w zakładkę zamknięte aukcje i robicie wystaw je ponownie. Dlaczego warto to zrobić? Mówiłem Wam o tym na filmiku o pozycjonowaniu aukcji już dawno, dawno, dawno. Tak? Ten pierwszy moment, kiedy wystawiacie aukcję, Allegro ją bardzo podbija w górę. Na chwilę, na nie wiem, dwanaście godzin, tak? Z tego co widzę, tej aukcji na tyle szybko mieli. Kiedyś to było dwadzieścia cztery godziny, ale w tej chwili już widzę, że to jest krócej. Ktoś właśnie sobie wyszedł z biura. Yy, więc pamiętajcie, że ten pierwszy moment, te dwanaście godzin to jest wtedy, kiedy ta wasza aukcja wskakuje najwyżej. Tak? Allegro daje jej taki boost, nowa aukcja, spróbujmy ją yy, wywindować. I dlatego warto z aukcjami, w których nie macie nic do stracenia, bo tam nie ma historii sprzedaży i one i tak się fatalnie pozycjonują, zrobić taką sztuczkę. Po prostu ją zamknąć i otworzyć. Pamiętajcie, że aukcję możecie nawet hurtem zamykać i otwierać. Hurtem zamykać tak, nie, nie pamiętam, czy hurtem otwierać, trzeba by to sprawdzić.
Ale możecie to zrobić. I to Wam da zwiększenie chwilowe, bardzo chwilowe pozycji takiej aukcji, ale jeżeli zrobicie to w tych godzinach, kiedy akurat jest największy ruch na Waszym asortymencie, a kiedy jest największy ruch na Waszym asortymencie, możecie sobie wyciągnąć z historii Waszego konta, tak jak ja tutaj wyciągnąłem z historii mojego konta, tak? To w tym momencie naprawdę warto to zrobić. A pamiętajcie też, że w tej chwili będziemy mieli za chwilę bardzo gorący okres, tak? Za chwilę będą święta, ludzie będą robili zakupy świąteczne. Kiedy te operacje pod tytułem każdy, wszystkie chwyty dozwolone na Allegro będą bardzo ważne. Wtedy wszyscy będą robili wszystko, żeby te miliony ludzi, którzy wejdą na to Allegro, trafiły właśnie do nich. Tak więc pamiętajcie, że to będzie taki moment, kiedy trzeba się będzie spiąć. Nie będzie pracy od ósmej do szesnastej, tylko będzie praca od ósmej do ósmej. Ale wtedy trzeba faktycznie, nie pakujecie akurat, to siadacie do komputera i jedziecie z tymi aukcjami, mielicie, tak? Wystawiacie nowe, zamykacie stare. Robicie całą tą robotę, żeby to wasze aukcje były jak najwyżej. Więc teraz, póki jeszcze jest chwila spokoju, wszystkie pozycjonowania pod tytułem parametry, obrazki, to wszystko, co musicie zrobić i tak, i tak. A w momencie, kiedy Wam wejdzie ten sezon świąteczny, to naprawdę siadacie i obracacie tymi aukcjami. Tam się musi dziać. Tak? Cały ostatni ustęp nie dotyczy aukcji, które już sprzedają. Bo jak zamkniecie aukcję z dużą ilością sprzedaży i ją otworzycie od nowa, to ta nowa będzie gorzej pozycjonowana niż ta stara. Tak? Pamiętajcie, ilość sprzedających na danej aukcji, ilość sprzedanych produktów bardzo ładnie podnosi aukcję do góry. Więc tutaj takich aukcji nie tykamy. W takich aukcjach możemy poprawić opis, ale nie zmieniamy, nie zamykamy, nie otwieramy. Dobra, to tutaj mam zapisane. I ostatni punkt, który też trochę inspirowany kolegów filmikiem, a szczerze mówiąc ja tego nigdy nie zrobiłem, więc tutaj nawet nie powiem, że inspirowany, ja po prostu go ukradłem od nich z kanału, bo nigdy tego nie zrobiłem. Wszystkie pozostałe punkty, które Wam opowiedziałem, to już kiedyś to robiłem sam. I kiedyś w moich filmach o nich usłyszeliście. O tym czymś, co zostawiłem sobie tu na koniec, nie usłyszeliście na żadnym moim filmie, bo ja nigdy tego nie robiłem. Wiedziałem, że tak to działa, ale nie wpadłem nigdy na to, żeby wykorzystać tą sztuczkę. A ona jest banalnie prosta. Słuchajcie, naprawdę, najprostsza sztuczka na świecie. Jeżeli dodacie coś do koszyka swojego, albo dodacie coś do obserwowanych, o nie do koszyka, tylko do obserwowanych, to jak otworzycie swoją pocztę, to zobaczycie, że raz na jakiś czas Allegro Wam przesyła maila pod tytułem produkt, który obserwujesz, zmienił cenę. Tak? Dostajecie takiego maila. Czyli ten mail ma Wam przypomnieć, coś obserwujesz, jest lepsza cena, może byś kupił. No i sprzedawca za tego maila nie płaci. Płaci za tego maila Allegro. To Allegro wie, że klient obserwuje tą ofertę i to Allegro wysyła mu maila. Tylko teraz Co zrobić, żeby to Allegro wysłało maila do klienta, który akurat obserwuje Waszą ofertę? No i tu koledzy z V-Sprinta, nie wiem, czy doszli do tego metodą eksperymentów, czy po prostu wiedzieli, czy gdzieś wyczytali, mówią tak. Allegro wyśle takiego maila, jak cena spadnie o dziesięć procent tego produktu. No okej, ale teraz obniżać cenę trochę to nie bardzo ma sens. Tak? No bo nie chcemy obniżać ceny, chcemy sprzedawać w tej cenie, którą sobie założyliśmy. No więc skoro nie chcemy obniżać ceny, to trzeba zrobić typową promocję czarnopiątkową. Czyli podnosimy cenę i tu matematyka jest prosta, jedenaście przecinek jedenaście procent i obniżamy cenę o dziesięć procent. I co się okazuje? Podobno jeżeli Wy obniżycie cenę o dziesięć procent, to Allegro wyśle tego maila z informacją do obserwującego, że cena produktu spadła o dziesięć procent. Zrobi to po prostu z automatu, bo cena spadła. I teraz co zrobi ten sprzedaje, ten obserwujący? No stwierdzi, że jeżeli pamiętał, to mówi, kurde, cena jest taka sama. Więc dziewięćdziesiąt, więc nie no, dziewięćdziesiąt nie. Bardzo dużo procent osób powie, dobra, nic się nie zmieniło. Allegro mi przesłało błędnie maila. Ale jest bardzo duża część osób, która chciała kupić wasz produkt, dodała go sobie do obserwowanych i w ogóle zapomniała o tym, że ma go obserwowanych. Słuchajcie, jak ja to przeczytałem, mówię, ciekawe, ile ja obserwuję produktów. I okazało się, że wśród moich obserwowanych produktów są jakieś dziesiątki produktów, bo czasami coś oglądam, klikam, tak, zainteresowało mnie, to kliknę. I to jest istotne. I teraz znowu możemy posłużyć się tym wykresem, tutaj naszym, i skorelować te działania. Czyli znowu wiemy, kiedy klienci najchętniej kupują, mamy to jak na dłoni. Wiemy, w jakich godzinach klienci najchętniej kupują. Więc wykonajmy te nasze działania właśnie wtedy, kiedy klienci najchętniej kupują. Bo jeżeli wykonacie te działania wtedy klienci najchętniej kupują, to klienci najprawdopodobniej kupią. Będzie znacznie większy odsetek tych klientów, którzy zareagują na tego maila od Allegro, niż jeżeli wyślecie to, yy, klient dostanie tego maila w sobotę. Tak? Pamiętajcie, że kiedyś maile odbieraliśmy na komputerach w pracy. Ewentualnie na komputerze w domu po pracy. W tej chwili maile odbieramy na telefonach. Więc w momencie, kiedy Allegro wysyła tego maila, to bardzo wiele osób dostaje to powiadomienie od razu. Ma powiadomienie, mówi, co, co, co to jest, co to jest? Kliknąć w telefon. A, no tak, no chciałem to kupić. Dobra, wrzuć do koszyka. Sfinalizuję w domu, ale wrzuć do koszyka. Tak? Jeżeli to jest w pracy, a jeżeli klient jest w domu i dostanie, o, wrzuć do koszyka, kup teraz. Faktycznie, naprawdę duża część klientów nawet nie pomyśli, że ten produkt ma tą samą cenę, która miała kiedyś. Oni po prostu stwierdzą, o, staniało, dobra, biorę.
Więc bardzo fajny sposób, naprawdę yy, my go będziemy testować w najbliższych dniach. Musimy tylko poczekać, aż się ustabilizują trochę ceny na rynku, bo, bo robiliśmy niedawno podwyżkę wszystkich cen, niestety kurs dolara robi swoje. I w tej chwili nie chcemy już szarpać tymi cenami góra-dół. Ostatnio wszystkie podrożały. Jak zrobimy jeszcze większą podwyżkę i obniżkę, to, to się zrobi maniano na rynku. Ale na pewno przetestujemy tą metodę, bo ona wydaje mi się tak genialna w swojej prostocie, że jeżeli ona zadziała, to, <laughs> to jest super. Ale no, na filmiku, który widziałem, twierdzą, że, yy, że tak zadziała ten mailing, a jeżeli oni twierdzą, że tak zadziała mailing, to ja twierdzę, że ten mailing zadziała na sprzedaż, bo to akurat wiemy doskonale, że jeżeli klientowi, klient słyszy obniżka, okazja, promocja, to wtedy ma ochotę kupić. Więc, yy, więc macie kolejny trik, chyba wyszło nam ich pięć. No dobra, to tyle z merytoryki w tym odcinku. Nie za wiele Wam pokazałem na ekranie, dużo Wam starałem się wytłumaczyć, bo wyciągnąłem doświadczenia z ostatnich lat prowadzenia tego kanału i jak zacząłem Wam pokazywać na kanale wnętrze mojego Allegro, to nagle mnóstwo firm zaczęło kopiować to, co my robimy na Allegro. Nie chcę tego, więc w tej chwili no, będę Wam mniej pokazywał wnętrza mojego kanału na Allegro, znaczy mojego konta na Allegro. Nie są jakby żadnymi tajemnicami, ile my sprzedajemy, to wszystko można sobie sprawdzić w, w Allegro, tak? Po prostu, tak? No, o, to Wam mogę pokazać, tak? Tyle sprzedajemy, tyle nas to kosztuje, proszę bardzo, żadna tajemnica, bo to każdy poza może tą kwotą jest w stanie sobie sprawdzić. Ale nie o to chodzi, nie chcę Wam pokazywać, w jaki sposób w tej chwili wystawiamy aukcję, yy, tak, na forum publicznym, bo, yy, bo dwa lata temu się na tym przejechałem, po prostu musieliśmy potem bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo pozmieniać w naszych aukcjach. Jak się okazało, że firmy, które sprzedają zbliżone produkty do naszego, po prostu zaczęły kopiować na potęgę nasze rozwiązania. Yy, to była wada naszej aukcji, tak? Ta aukcja, znaczy mojego kanału, tak? Mój kanał po prostu pokazał za dużo i, i potem naprawdę musieliśmy się nieźle napocić, żeby odjechać znowu konkurencji. W tej chwili odjechaliśmy, mamy, mamy znowu fajny wynik. To się w sumie mogę Wam pochwalić. On nie jest wysoki, bo generalnie sprzedaż naszych produktów troszkę siadła, ale to normalne, jak ludzie nie kupują mieszkań, to sprzedaż siada. Ale mogę Wam pokazać sobie Allegro Analytics na przykład. Jakie są wyniki tego, co ja Wam mówię i dlaczego warto czasami posłuchać tego, co ja mówię. Porównanie z konkurencją.
Mm, nasze produkty, żebyśmy się porównywali z tym samym cały miesiąc, akurat dzisiaj dobry dzień. Proszę bardzo, tak wygląda to, to jest nasze konto. Jakby ktoś nie wiedział, tu jest konto konkurencji. To są konta konkurencji, o tak. W naszej marce, w naszej branży. Także jak widzicie, znowu odjechaliśmy konkurencji, ale trochę nas to kosztowało czasu, pracy i, i zastanawiania się, wymyślania nowych rozwiązań. Zawsze jak konkurencja cię dogania, to jest fajnie, bo rozwiązania się pojawiają kreatywne i nowe i na przykład możecie dzisiaj skorzystać z tych rozwiązań, które ja Wam podałem na początku filmu. Byłoby nawet super, jakbyście skorzystali. Jak Wam się spodobało, to tam like, komentarz i tyle. A właśnie a propos komentarzy, koniecznie, słuchajcie, bo ja mogę zacząć nagrywać Wam od początku to wszystko, co nagrałem już dwa lata temu, tylko w trochę innej formule, może lepszej jakości i w ogóle. Ale zastanawiam się, czy to ma sens. Chciałbym nagrywać rzeczy, które Was interesują, ale nie mogę Wam nagrywać rzeczy, które Was interesują, jak Wy nie piszecie w komentarzach, co Was interesuje. Więc yy, piszcie koniecznie, proszę Was, w komentarzach, co Was interesuje yy, i, i co byście chcieli zobaczyć na, yy, na tym kanale, bo jak ja nie będę wiedział, to, to Wam będę nagrywał takie rzeczy z czapy po prostu, co im przyjdzie do głowy i to niekoniecznie może być dla Was yy, wartościowe, przydatne. Może się okazać, że w ogóle nie ma to sensu i Was to nie interesuje, tak? Tak jak odcinek, który był długim, długim odcinkiem, który Wam nagrałem gdzieś tam tydzień temu chyba, tak, w ostatni wtorek, gdzie, yy, gdzie wydawało mi się, że ten odcinek jest bardzo interesujący, się nawet fajnie obejrzał, nieźle kliknął, yy, tak, to... ale no nie było tam jakichś komentarzy pod tytułem o, super, fajne, albo nas to zupełnie nie interesuje, więc ja w tym momencie nie wiem, yy, czy to Was interesuje ta tematyka, czy ja mam iść w tą stronę, czy może w ogóle mam zmienić tematykę, a nie chciałbym, żeby na tym kanale był chaos spowodowany tym, że ja sobie testuję tematy, tak? Bo tak trochę to dzisiaj działa, jak widzicie. Ja wrzucam odcinki o różnych tematach i tak sobie testuję, co się Wam spodoba, a co nie, co chcecie oglądać, a co nie. Przy czym może kiedyś zrobimy odcinek o algorytmie YouTube'a, bo już powoli zaczynam go rozgryzać. Jak to to działa, to się okazuje, że niekoniecznie temat odcinka jest najważniejszy, czasami ważniejsze jest to, którego dnia i o której godzinie on zostanie wrzucony. Dlatego ten odcinek widzicie we wtorek o dwudziestej, bo YouTube mówi, że to jest dla Ciebie w Twoim temacie i w Twoim segmencie najlepszy możliwy termin. No dobra, no zobaczymy. Skoro tak mówi, widocznie tak jest. Wasza rola. Komentarze, komentarze. Czy coś jeszcze mogę Wam z Allegro podpowiedzieć dzisiaj? Nie. Na dzisiaj to koniec, ale pamiętajcie, że już za tydzień, jeżeli nic się nie wywali i wszystko uda nam się nagrać, to będzie bardzo fajny wywiad z ekspertem od Allegro Ads. Ekspertem, którego już kiedyś widzieliście na tym kanale. On ma też swój kanał na YouTubie, całkiem fajny.
Tylko ten wywiad nagraliśmy chyba dwa lata temu. Albo i trochę lepiej. On w międzyczasie, ten ekspert, <laughs> dużo, dużo doświadczenia zdobył. Ja w międzyczasie też zdobyłem sporo doświadczenia. I pomimo tego, że oboje zdobyliśmy doświadczenie, to od dwóch, prawie trzech lat współpracujemy razem, jeszcze nam się nie znudziło. Współpracujemy razem, on promuje moje aukcje, tak? To, co Wam tutaj pokazałem, to jest między innymi, no nie powiem, to jest zasługa mojego zespołu, tak? Tak naprawdę, ale bardzo duża część tej zasługi mojego zespołu to jest to, że on tą pracę mojego zespołu potrafił wykorzystać i stąd, stąd mamy taki fajny wynik na tle konkurencji tutaj. Dobra. Yy, Chyba wszystko w tym odcinku. Nie będziemy go przedłużać, bo już ma trzydzieści minut. Coś z niego wytnę, będzie dwadzieścia pięć. Dobra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na pewno następny się pokaże w przyszłym tygodniu we wtorek. Prawdopodobnie będzie ten wywiad, ale nie wiem. Jak się coś pokaże jeszcze w międzyczasie od wtorku do następnego wtorku, to zobaczymy. Znaczy, że miałem trochę czasu i coś mi się udało nagrać. Na razie, trzymajcie się. Cześć!